Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Bończyk szczerze o swojej relacji z Wodeckim. Nikomu nic nie zabrałam, nie wyrządziłam krzywdy. Bończyk szczerze o swojej relacji z Wodeckim. Nikomu nic nie zabrałam, nie wyrządziłam krzywdy. Olga Bończyk, 49, wiele lat temu porzuciła aktorstwo i świat showbiznesu. Znaleźć kreska na wybowu, wiecie muzyki, na scenie. To tam spotkała swojego mistrza, Zbigniewa Wodeckiego 67, zbyt późno. Jestem pewna, kreska kiedyś i odnajdziemy i razem zapiewamy, mówi. Tej rozmowy nie da się zapomnie. Świat i ludzie, jubileuszow tras koncertów Zbigniewa Wodeckiego kotczy pani bez niego. Olga Bończyk, kody CZ, ho nie jest to dla mnie łatwe. Pierwsze koncerty były bardzo traumatyczne, nie umiałam powstrzymać bez. Nie tak miałoby. Teraz miałam zapiewa z nim z Dzizbaw Sonic. Wiele sal koncertowych by było wyprzedanych jeszcze przed wakacjami. Zbyszek bardzo się cieszy. Pierwsze dwa koncerty zagraliśmy w marcu w poznackiej Hali Ziemi. To by naprawdę wzruszające chwile. Zdzisława Sonicka miała niezwykły powrót na scenę po 10 latach. Publiczno oklaskiwała brawami na stojco przez kilkanaście minut. Nic nie zapowiada bo takiego obrotu spraw. Wiedzieliśmy, kreska Zbyszek musi w końcu zadba o siebie, ale nikt nie podejrzewa, kreska to simo kreska tak skoczy. Wasza przyjazd bywa niezwykła. Bywa i nadal trwa. Wiem, kreska Zbyszek jest gdzie obok, przecie kreska nasze kreska życie nie kotczy się na ziemi. Tu jestem na chwil, a tam na wieczno. Jestem pewna, kreska kiedyś i odnajdziemy i razem zapiewamy. Rozmawiam z nim, tak jak z moimi rodzicami, którzy te kreska nie kreska y. Racji, pytam jak przez to przej. I czekam na ciż w mojej giebowie, która w końcu przecie kreska przyjdzie. Byliśmy po prostu bratnimi artystycznymi duszami.
O pani mówi, kreska z takim giebosem we Francji zrobi baby pani zawrotny karier. Podobnie myleli my muzycznie, inspirowali my si te sam muzyk, wokalistami, a na scenie nawet nie musieli my na siebie patrzę. Oddychali my jak jeden organizm. Kiedy zdarzy bo mi si to tylko z jednosób. Zani Jopek, podczas nagrad w studio dubbingowym. Obie ze wzrokiem wbitym w nuty, czytajcie awista, nagrywaby my piosenk wielogłosów i piewaby my debugie frazy, oddychajce i frazujce jakby my to robiby latami. Zbyszek bardzo ceni te cech. Kiedy poprosibam go, aby zaczbewiczy na skrzypcach. Początkowo si zbocip, a potem zauwa kreska y bam jak w wolnych chwilach coraz cz, ciej bierze skrzypce i wiczy. Liczy psi z moim zdaniem. Za czym pani dzi najbardziej tęskni? Za wspólnym śpiewaniem, za rozmowami, za muzycznymi planami. Tęskni te kreska za jego niezwykłym poczuciem humoru, którym potrafi rozbadowa najtrudniejsze sytuacji. Ci, którzy go znali, wiedz, jak nie bywaby dystans do siebie miał Zbyszek. Potrafi miasi z siebie, ale miał te kreska celne uwagi wobec wiata i ludzi, nikogo przy tym nie obra kreska IC. Był bardzo dobrym i wrakreska liwym CZ bowiekiem. Pochyla psi nad K kreska dym, niezale kreska nie od statusu i pozycji. K kreska dyby dla niego wa kreska ny. To, co sista bo, to musi by bardzo trudny czas dla pani. Ta lekcja, którą w tej chwili odbieram, jest bardzo trudna, bardzo gorzka. Ale wiem, kreska E ma jaki sens. Cho w jubileuszowym koncercie nie mogbam piewa piosenek, które wykonywałam wcześniej ze Zbyszkiem, to przydzielono mi utwór pod tytułem, a refren brzmi, bowiem tak to jest, kreska E nic nie kotczy si. Najwykreska ej tylko nagle zmienia strój? A to, co zwiesi kres, to jedno z oka mgniet, gdy stare z nowym toczy bój. Nie wierz w przypadki. Przełomowym momentem był dla mnie koncert w listopadzie ubiegłego roku w Krakowie. W rodzinnym miecie Zbigniewa Wodeckiego.
Stojce tam na scenie, pomylabam, kreska e domknby si drzwi. Icho na scenie, po koncercie, córka Zbyszka, dzikujce artystom uciniciem deboni, ostentacyjnie mnie pomin ba, to uspokoi bam si. Pomylabam, kreska e czas podniesi i zacz kolejny etap bez zmartwiet, co kto pomyli. Pożbam na jego grób, zapalibam znicz. Zbyszek zawsze powtarza, kreska e przed wieloma sprawami trzeba si pogboni w pokorze i w ciszy. Nie gada, tylko robi swoje. I kreska e trzeba by wobec innych czubym i wra kreska liwym. On mi troch przypomina moj mam, a Zbyszek z kolei nauczy psi tego od swojej mamy. Ml, kreska e one by do siebie bardzo podobne. Zbyszek wem bodo ci by bo buziakiem, tak o sobie mówi. A mama zawsze go rozumiała. I tak te kreska by bo z moj mam. Tuli ba mnie w ramionach, pociesza ba temat dziewczynk, która przychodzi ba do niej z tyloma problemami. Ma pani w sobie CZ jego historii. To jest dla mnie bardzo wakreska ne. I wiem, kreska e nikt mi jej nie zabierze, tej niewyobrakreskaalnie piknej muzycznej przygody, tych wspomniet. A gdyby nie odszedł, jak potoczy baby si ta historia? Nie CHC o tym mylę. Przez pół roku mylabam o tym, co ju kreska si nie zdarzy i to bardzo bola, bo odszedł mój mistrz, bo taka bywa nasza relacja, mistrz i uczennica. Nie wiem, czy kiedy kogo takiego jeszcze spotkam. A nie myli pani czasem, kreska e jednak spotkali cię si zbyt późno. Bardzo wiele rzeczy zdarzy bo si u mnie w niewłaściwym momencie. Nie mam kreska alu, ale bardzo CZ100 o tym ml. Moja mama zmarła, gdy miałam 18 lat, zostałam sama i sama SZ-bam przez kreska życie. Pierwsze mi boci, map kreska etstwa, które nie wyżby, mier przyjaciółki, teraz Zbyszka. Ale te wszystkie doświadczenia mnie uformowały. Wiem te kreska, kreska e zawsze starałam się by wobec siebie i innych uczciwa.
Nikomu nic nie zabrałam, nikomu nie wyrządziłam krzywdy, nie Oskar kreska Y bam o to, kreska M nie skrzywdzip. Nikt mnie do niczego nigdy nie zmusip, wszystko robi bam z własnej woli. Przeprowadzi bam si do nowego mieszkania, w którym dobrze si czuj. I idź przez kreska życie dalej. Zbyszek miał w zwyczaju powtarza, chcesz rozśmieszy Pana Boga, powiedz mu o swoich planach. Na wszelki wypadek planów nie mam, bo jak wiadomo znikną w sekund. Niedługo KDCZ 50 lat i nie kreska a bój z nich ani jednego dnia, kreska adnej decyzji. Zawodowo czuj się kobiet spełnion, bo jestem tam, gdzie marzy bam. A prywatnie i jutro te kreska jest dziet.